W tym odcinku wrócimy do najstarszego trybu, na który był kiedykolwiek na moim kanale, czyli pearl fight. W dzisiejszym odcinku zaczniemy serię trzech odcinków, w którym wykonamy challenge na tym trybie. Pier- dzisiaj będzie pierwszy challenge, który będzie polegał na wygraniu areny z botem bez używania żadnych bloków. Kolejne dwa będą jutro i raz pojutrze. Jeżeli seria Wam się spodoba, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał i dajcie lajka, bo już serio, niewiele nam brakuje do pięćdziesięciu subskrypcji. Dacie radę, zróbcie to, proszę Was. A już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Okej, a więc jesteśmy na Bedwars Practice i jeżeli ktoś oglądał mój kanał od samego początku, to może pamiętać to miejsce. I dzisiaj wrócimy do najstarszego trybu, jaki był na moim kanale, czyli pearl fight, i zaczynamy. To jest pierwszy odcinek z, z trzech, gdzie będziemy robić challenge właśnie na tym pearl fight. E, nie będę zmieniał nic. W... I pierwszym challenge'em, jak już widzicie po tytule, będzie wygranie arenki bez używania bloków. Więc jak widzicie, choć mam wełnę w E Q, nie mogę, nie będę mógł jej używać po prostu. Ale ja teraz... A, dawno nie grałem w ten tryb, to chyba widać. O. No i co, bocie? Się. Mam jedno ułatwienie, to że... Gdzie? Aha, przez przypadek wyrzuciłem patyk, to nie miałem szans. Mogę... Szybko co tutaj ustawienia ustawię na jakieś, aby nie lagowało mi. Tak, dałem render distance na dwa. I tak to nie ma tutaj znaczenia. Okej. Lepiej się gra, bo jest... Co? Misnąłem to? Walną perłą. Nie. Mini end. Dobra.
Mu jest trudniej, jak on jest na dole, czy... Że nie mu jest trudniej, ale mi jest trochę łatwiej. Ja mam serio teraz nostalgię wielką, bo to był pierwsze, co w ogóle nagrałem na mój kanał. Ten tryb. Aha, w ostatniej chwili, gdzie zginąłem? Okej, proszę, on spadł. A spadł? Ja mam szansę teraz. Proszę. To musi być ta arenka. Jeżeli on tam... Proszę. Niech on tam zleci. Okej, muszę się obrócić, żeby on właśnie był po tej stronie. Proszę! Let's go! Let's go! Wygrana bez użycia bloków. Pierwszy challenge zrobiony. Kolejny odcinek już jutro. Też z tego kolejny challenge będzie challenge bez patyka, tak, będę z całej samej łapki walił. I ostatni, który będzie pojutrze z bez używania pereł. Ale dziękuję wam za oglądanie i widzimy się już jutro.